Z dziewięćdziesiątą piątą rocznicą powstania naszej jednostki. Ale nie tylko. Dzięki władzom, dzięki panu ministrowi możemy się pochwalić tym, czym mamy. A w szczególności witam sekretarza stanu w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji, pana Macieja Wąsika. Witam komendanta Mazowieckiego, komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej w Warszawie, brygadiera Jarosława Nowosielskiego. Witam komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Ciechanowie, pana Tomasza Gajewskiego. Witam serdecznie zastępcę wójta naszej gminy, panią Kamilę Włodkowską. Witam wójta gminy Słupsk. Witam pana Artura Delurę. Pominąłem jedną bardzo, bardzo ważną osobę. Doradcę komendanta głównego Państwowej Straży Pożarnej, pana Jacka Sokołowskiego. Szanowni Państwo, kiedy przymierzaliśmy się, a jest już to parę lat, wiecie dobrze, ci, którzy są związani z naszą jednostką, jaki posiadaliśmy samochód. Był to samochód M A N czterysta pięćdziesiąt K L. Ten samochód został wyprodukowany w sześćdziesiątym dziewiątym roku. Najstarszy samochód w Polsce. Nie było drugiego starszego samochodu. On do ostatnich chwil swoich brał udział w akcjach ratowniczo-gaśniczych, w ratowaniu zdrowia, życia i mienia. Dzięki zaangażowaniu pana ministra udało nam się pozyskać ten oto samochód, który mamy, Renault Midlum. Co prawda ktoś może powiedzieć, że to jest znów stary samochód. Nie. Stary, ale dla nas jest nowy. I tutaj z tego miejsca w imieniu wszystkich naszych strażaków, wszystkich ochotników, jeszcze raz, panie ministrze, serdecznie dziękuję. Żeby nie pańskie zaangażowanie, pozyskanie tego sprzętu, na pewno byśmy tego nie mieli. A staraliśmy się naprawdę bardzo, bardzo, bardzo długo.
Wcześniejszy samochód, jaki był, był to y, samochód Star dwadzieścia pięć, który był przekazany w osiemdziesiątym roku z O S P Ojrzeń. Też nam bardzo długo służy. Oprócz tego chciałbym powiedzieć, że pan minister w tym roku przeznaczył na zakup sprzętu, który jest niezbędny nam w naszych działaniach, tego co tutaj widać tylko. Jest to sprzęt kupiony, może ktoś powie za mało, za dwanaście tysięcy, ale to nie jest mało. Dla nas jest to coś, czym nie powstydzimy się przy żadnych akcjach ratowniczo-gaśniczych, przy żadnych akcjach ratowniczych, przy żadnych wypadkach drogowych, bo naprawdę w tej chwili nie jesteśmy już źle wyposażeni. Co prawda mówi się i chciałoby się jeszcze więcej. Będziemy na pewno do tego dążyć, jeśli będą takie chęci obu stron, na pewno coś zdążymy zrobić. Nie będziemy raczej tutaj przedłużać, bo mi się wydaje, że za niecałe pięć lat spotkamy się może trochę większym gronie. Będziemy obchodzić setną rocznicę naszej jednostki. Wtedy czas pokaże, co udało się jeszcze pozyskać. Ale naprawdę na, na dzień dzisiejszy to, to, co mamy, jest dla nas wielkim sukcesem. Uwierzcie. I jeszcze raz, panie ministrze, serdeczne dzięki. Zapomniałbym nadmienić też, że jeszcze ówczesny komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej w Ciechanowie, pan starszy brygadier Jarosław Nowosielski, to dzięki, dzięki też niemu, jego, jemu zaangażowaniu, jego, jemu opiniach, które niejednokrotnie były wysyłane czy do ministerstwa, czy do Komendy Głównej, to one też w dużym stopniu zaważyły na tym, że mamy to, co mamy. Dziękuję bardzo. Wiele dobrych słów pod nazwiskami obecnych tutaj przedstawicieli Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, pana Macieja Wąsika, komendanta wojewódzkiego. Mamy dla nich nasze takie osobiste podziękowanie. Myślę, że będzie im to przypominać, że jednak jest ktoś taki jak jednostka O S P w Młocku, która pamięta o życzliwych ludziach.
Już tak. Gratuluję.
Życzę, żeby jak najmniej wyjazdów, żeby lepiej prewencyjnie, profilaktycznie on stał w garażu. Wyróżnienie honorowe dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Młocku w podziękowaniu za zaangażowanie w działalność społeczną. Mazowiecki Komendant Wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej, Warszawa, wrzesień dwa tysiące dwudziesty.
Panie ministrze, nie bawimy się w toporki, nie bawimy się w gwizdki, bawimy się w coś takiego.
Tyle, słuchajcie, dziękuję bardzo.
Myślę, że będzie to przypominać nas.
Oczywiście, mówię bardzo dziękuję, jest mi niezwykle miło, jestem wzruszony. Cieszę się bardzo, dziękuję serdecznie.
Ja nie wiem, czy zasłużyłem, bo to wszystko rola pana ministra.
Nie, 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 nie zasłużył. Zasłużył, zasłużył.
To wszystko, wszystko, wszystko rola pana ministra, ten samochód, to ta idea, to wszystko.
Ciężko pracuję na co dzień.
Naprawdę, to jest, mówię, ja jestem skromnym człowiekiem, to mi dajecie na wyrost. To jest
Ciężko pracuję.
No, no to troszeczkę tak już nie.
na wyrost. Na wyrost.
Dziękujemy bardzo za.
Bardzo dziękuję. Postaram się nie zawieść i wspierać zawsze. Dziękuję.
Dziękujemy za wszelkie okazanie naszej
Muszę powiedzieć, że jak pan mazowiecki komendant nie zasłużył, to ja tym bardziej jestem dopiero początkujący, więc podwójnie na wyrost.
To
Panowie komendanci, nie przekomarzajmy się, my myślimy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo serdecznie.
o przyszłości.